Wyrażam głębokie przekonanie, że to nie będzie tak, że jest Rada Miasta, obok jest Młodzieżowa Rada Miasta. To jest bardzo ważny element kształtowania społeczeństwa obywatelskiego. W Katowicach czy w Polsce w ogóle mamy problem z zaangażowaniem obywateli w proces podejmowania decyzji, zaangażowania w proces demokratyczny, obywatelski. Mamy bardzo niską frekwencję w wyborach i to jest taka tak naprawdę lekcja demokracji dla tego pokolenia, które wchodzi w dorosłość. Niektórzy już mają prawa obywatelskie pełne, biorą udział w wyborach, niektórzy będą mieli je dopiero za chwilę. To jest taka prawdziwa lekcja demokracji, uczenie się, na czym polega zarządzanie miastem, na czym polega budowanie większości, osiąganie kompromisu, konsensusu i realizowanie spraw ważnych, wspólnych dla wszystkich. Także to jest po prostu przedsięwzięcie edukacyjne, jak inwestycja w przyszłość, żeby kolejne pokolenia, no nie bójmy się tego słowa, młodych lokalnych polityków znajdowały dla siebie miejsce w samorządzie lokalnym, regionalnym, a być może później w strukturach państwa. Zadaniem Młodzieżowej Rady Miasta jest opiniowanie projektów uchwał w sprawach ważnych dla środowiska osób, ludzi młodych. Ale dzisiaj rzeczywistość zmienia się tak bardzo szybko, że ja mam nadzieję i wyrażam głębokie przekonanie, że opinie do Rady tego młodszego pokolenia w wielu innych sprawach będą niezwykle cennym źródłem wiedzy dla osób starszych. Także mam nadzieję, że uda nam się stworzyć taką platformę współpracy, wymiany informacji, konsultowania się nie tylko poprzez opiniowanie projektów uchwał, ale również uczestnictwo w komisjach młodzieżowej, członków Młodzieżowej Rady w komisjach Dorosłej Rady, a członków Dorosłej Rady w komisjach posiedzeniach plenarnych Młodzieżowej Rady. Będą rozmawiać o mieście, bo przecież to jest ich miasto. Oni w tym mieście chcą mieszkać, spędzić swoją przyszłość. Decyzje dotyczące tego, jak to miasto będzie wyglądało za 30 lat, czyli w czasie, kiedy oni będą w sile wieku prowadzić swoje firmy bądź zarządzać innymi firmami, zapadają dzisiaj. W związku z czym oni już dzisiaj powinni uczestniczyć w tym procesie podejmowania decyzji, bo to dotyczy również ich. Jako forpocztę właśnie tego obywatelskiego zaangażowania kolejnego pokolenia.